Rok młodszy Citroen C dwa.
Ja bacznie tutaj będę sprawdzał czasy, bo ciekawi mnie niezmiernie ta rywalizacja szwagrów.
No to jest dosyć ciekawe, ale prawdopodobnie finał będzie ten sam.
Czerwona cytryna na starcie właściwie już przemierza kolejne ciasne zakręty, a na linii startu pojawił się Hondą, swoją Hondą Jarosław Staszek, jeden sześć i sto sześćdziesiąt koni. dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, a więc już dawno ta Honda osiągnęła pełnoletność. A Citroen